Fehler vorausgegangen von Hosogai und plötzlich ist doch wieder Lewandowski in der Schussdruck gewaltig. Sanko vor die Füße von Lewandowski. Robert Lewandowski, diesmal Götze der Vorbereiter.
Piłka do Kagały, Kagawa, czy był spalony? Nie było i gol! Robert! Jest Kevin Grosskreutz już na linii pola karnego. Grosskreutz świetnie do Lewandowskiego. Lewandowski! Gol! Jego brat tymczasem, ach, nie zdąży Błaszczykowski. Ale szkoda. Ale jeszcze Piszczek wygarnął piłkę Neuerowi. Lewandowski!
Piłka otarła się o jego nogę, będzie okazja, Lewandowski! I mamy, proszę Państwa, bramkę dającą prowadzenie. Siódmy. Wybicie przez Khedirę, Royce Lewandowski i mamy, mamy drugą bramkę! Patrzyłem, czy tam nie było. Wprost jeszcze Lewandowski, Lewandowski, pole karne! Aj, aj, to jest niesamowity gol! Niesamowity!
To jest nieprawdopodobne, jak piłka szuka Roberta.
Robert Lewandowski, ależ gol! Czwarty gol Lewandowskiego! To naprawdę jest jego...
Kiedy ten występował w drużynie z Pireusu. Uwaga, Lewandowski, gol! Jest bramka!
Sędzia nie dyktuje i robi nam się trzy jeden albo cztery nawet. Zobaczmy.
Jest, jest! Hoffenheim, Lewandowski do Błaszczykowskiego, Błaszczykowski jest, jest! Wawrzyniak do Lewandowskiego, trzy zero!
No właśnie tak to miało.
Boiska. Wawrzyniak, Lewandowski, Lewandowski do Rybusa, Rybus, Lewandowski, pole karne, cztery zero! Robert Lewandowski. Tutaj podeszli w okolice linii środkowej. Robert Lewandowski na pełnej szybkości wyprzedził Cipolinę. Lewandowski, tak to się robi. Brawo, Robert. Czwórka Polaków w tej akcji. Filip Starzyński, Lewandowski, Lewandowski, pole karne. Lewandowski siedem.
No właśnie to widzimy.
Ma trochę miejsca. Milik. Milik. Lewandowski jest! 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 Będziemy mieć kolejne Do Błaszczykowskiego, Błaszczykowski, Lewandowski, gol!
drużynom. Zobaczmy.
Robert Lewandowski, asysta Błaszczykowskiego i, i jest, i właśnie taki
Gruzini mogli wyrównać, ale to my strzelamy trzy bramki, Cztery,
Uwaga, Lewandowski! Gol! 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 Gol cztery zero!
Nie udało się zabrać piłkę, a teraz Vidal, Müller, Thomas Müller, Robert Lewandowski.
Naprawdę Robert ma bardzo dobre. No i mamy kolejnego gola.
dwa jeden.
I Robert.
Robert, Robert Lewandowski.
Słupek.
Słupek, poprawka, nie ma gola.
Jest.
Indywidualna akcja Brazylijczyka do końcowej linii, zablokowane.
Czwarta.
Jest bramka.
Robert Lewandowski.
Robert Lewandowski. Tak, krytyki, no to jest ten zawodnik, który w tej chwili schodzi do historii, nie tylko Bundesliga.
A teraz proszę, jaka pomyłka i też jaka szansa. Thiago, dwudziesta pierwsza minuta.
Bezpośrednio zaangażowani, ależ gol chyba.
A tutaj co za, a co za strzał, pytanie, czy fantastycznie to pograli.
Zagrał, ależ zagrali.
Lewandowski, Lewandowski! pięć zero, Robert Lewandowski, hat-trick reprezentanta Polski, niebywałe.
In der eins, die Bayern in den roten Trikots gegen Carl Zeiss von der dritten Minute an. Die Bayern viel, viel schneller mit guten Ideen und mit Robert Lewandowski. Franck Ribéry mit der Ablage für Robert Lewandowski, der wird nicht angegriffen.
Kierunek tutaj naszego Ostbloku.
Lewandowski, pole karne, nie ma spalonego. Lewandowski! Tak! Tak! trzynasta minuta!
Alonso, muszę powiedzieć jedną rzecz, bo jest też taka statystyka jak...
Müller, zobaczmy, Lewandowski, tak! No to była taka bramka a la Zlatan Ibrahimowicz. Lewandowski! Jest! Wydawało się, że troszkę za lekko, że wyczuł.
Automatyzmy.
Grosicki, ależ podanie, gol! I gol dla Polski! Robert Lewandowski! Kapitera ruszył! Lewandowski, tak, tak, tak! Mamy to! dwa do zera, jeszcze Schmeichel tutaj. Spotkania inaczej, według swojego scenariusza. Lewandowski. Lewandowski goniący go Westergaard. Lewandowski, jest już Robert w polu karnym. Lewandowski trzy zero! Lewy, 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 tak jest! To jest kolejny z jego wieczorów. Ależ mecz reprezentacji Lewandowskiego.
Lewandowski po trzeciego gola z karnego w Bundeslidze spokojnie poczekał, aż mu się zmienia losy piłkarzy.
Niesamowity.
A teraz? Teraz René Adler, znakomicie Lewandowski, ach, no i znów szansa i teraz Robert Lewandowski przed szansą. Trzeci gol, gol numer trzy, charakterystycznie.
Stawiać jak najmniej przestrzeni rywalom piłkarza Augsburga. Lewandowski, Lewandowski, dobre zagranie do Polaka, Robert Lewandowski, to jest druga bramka. Boateng do Müllera, Lewandowski.
Lewandowski gol! Jest jeden do zera. dwudziesta dziewiąta minuta. Prowadzimy na P G Narodowy. Zdecydowanie tam się określił, że nie będzie tego tolerował. Jest dośrodkowanie i gol! Robert Lewandowski, ależ teraz e, wystartował, ależ pofrunął. Kolejny odcinek tej historii. Lewandowski, trzy zero. Na ugiętych nogach Melikset. Jan Lewandowski, gol! Haj! Ależ pięknie, proszę.
Szybko, bo wszyscy wybiegną.
Lewandowski, gol! Gol! trzy do zera! <laughs> Spodziewaliśmy się pod poprzeczkę, a tymczasem Grosicki nie dał się oszukać Hovhannisyan, ale powalczył Mączyński. Jest Grosicki, szansa, gol! Robert Lewandowski!
Że Bayern zrobi Kimmich, Lewandowski, Bramka dwudzieste pierwsze.
A później słaba interwencja Van Drongelena, tymczasem Alaba, Lewandowski!
Trafienie.
Robert Lewandowski kontra Christian Mathenia. Lewandowski, Lewandowski tym razem pewnie!
Thomas Müller, nie ma tutaj offside'u. Lewandowski, Lewandowski, gol! Ależ początek!
Z łatwością minął
Dziewiąty Ribery, jak to się zakończy? Zamieszanie i gol! I gol! Müllera, Kimmich i jest! Kimmich, Lewandowski, Lewandowski! Marco Fabiana tymczasem Lewandowski, gol! Ależ ten... W dziesiątym roku pokonał tutaj Bayern, Lewandowski, Lewandowski!
Robert Lewandowski! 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 Bramka na dwa do zera! Oczipki. Coman pokazuje Lewandowski, gdzie grać tę piłkę. Lewandowski czy hat-trick? Tak jest!
Kombinacyjnie w bocznym sektorze boiska Polacy. Lewandowski przepuścił Klich, jest szansa, Lewandowski jeden zero. Świetna kombinacja biało-czerwonych i, i bardzo dobre zachowanie Grosickiego. Już przyspiesza Grosicki, świetne wyłożenie, dwa zero. Robert Lewandowski, fantastyczna akcja i asysta Grosika. Kilka dni, uwaga, Zieliński, jest Piątek, Grosicki, trzy zero czy... Tak, tak, jest bramka.
Gol
Jak zawsze nie patrzy na piłkę, tylko na bramkarza. Lewandowski dwa do zera. Oczywiście to jego drobienie. Na Kamińskiego, który odezwał się do nas w przerwie. Lewandowski i co? I tak, i to jest londyński klub i przez Bayern, który już w pierwszym meczu wygrał trzy do zera, a teraz będzie wyżej. Kto strzela bramkę? No kto strzela bramkę? Robert Lewandowski.
No coraz gorzej.
Ale znowu świetna akcja! Lewandowski! cztery!
Richards ma dużo miejsca, Lewandowski i fantastycznie Schwolow, jeszcze nie koniec, jeszcze Gnabry, Lewandowski. Boiska, jest Richards, płasko w pole karne, uwaga, Lewandowski zabrał się z piłką, kapitalnie Robert. Alaba, uwaga, Müller, jest Lewandowski! Lewandowski, on jest niemożliwy!
Nie ma czasu, Robert Lewandowski, gol! Piłka w polu karnym i gol! dwa do zera, Robert Lewandowski. Neuer, teraz Robert Lewandowski. Lewandowski jest hat-trick Polaka.
Przecież właśnie przed tym klasikerem wygranym pięć do zera i gol! Lewandowski!
Środkowych zawodników.
Lewandowski! Lewandowski! Z hat-trickiem w tym meczu!
Serge Gnabry rozpędza się teraz Gnabry mocno lewą.
W ofensywie Bayern.
Kto tu gra o jednego mniej? Panie Sebastianie, teraz uwaga, Robert Lewandowski!
Robert Lewandowski! Jeszcze w tym spotkaniu Sané, Gorecka, szansa, Lewandowski! Środkowanie na pole karne, Robert Lewandowski! Robert Lewandowski rozpoczyna! Jest Thomas Müller, uwaga! Lewandowski! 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 Piąta minuta, Lewandowski, Lewandowski!
Gorecki, Gnabry, pole karne, Lewandowski! Poprzeczka! Jeszcze poszedł Robert! Tak! Sané. Sané do Millera, Miller, Sané, szansa, Sané, Lewandowski, tak, tak, brawo, Bayern, brawo pan Robert. Kimmich, teraz jest Lewandowski, a co?
Alex Grimaldo w wielu przypadkach górą Francuz, tak też jest i tym razem dośrodkowuje Lewandowski, gol! Chowany, poczekał Sané, szansa Lewandowski i gol!
Ale pięknie zrobił to Robert, ale zobacz.
A być może będzie miał osiemdziesiąt jeden. Popatrzmy, tak jest, gol! Spalonego nie było.
Cóż za... chyba przypadkowa.
Miller, Miller, świetne zagranie. Lewandowski! Dziewiąty. Tę piłkę nie wiadomo skąd, w trudnej sytuacji, a teraz Sané Lewandowski!
Nie,
nie mogło go być. E, miał problemy zdrowotne, a teraz Lewandowski!
Olbrzymia różnica, jeżeli chodzi o doświadczenie. Lewandowski, pewny strzał! I tak zaczyna się Robert Lewandowski, już Lewandowski, Lewandowski ten sam róg, spokojnie, dwa zero. O, Sané będzie się łatwiej grało, teraz będzie szansa trzy!
Kontra Sergi Roberto, Lewandowski, Lewandowski! Dalej odbiór Francuza, Dembele, wyłożona piłka do Roberta Lewandowski!
Tobolem
Dogan znowu na bliższy słupek, bita piłka i gol! Robert Lewandowski! Dośrodkowanie, piąstkuje Domenech, ale niepewnie! I jest trzy do dwóch dla Barcelony. Uderzenie celne! I to jest gol! To jest gol ze stojącej piłki z rzutu wolnego Roberta Lewandowskiego.